Znaczy, na pewno gracze PvP zgromadzą, ale także będą mogli tam grać także osoby, które w PvP dobre nie są, bo z tego, co słyszałem, tam też jest strefa bezpieczna, więc tam mogą łatwo sobie wbijać. Ale w każdym razie generalnie zauważyłem pewną taką tendencję, że twórca na początku robi dobry content, a potem, kiedy otwiera swój serwer, to skupia się tylko i wyłącznie na promocji tego serwera. I to jest według mnie ogromny błąd, bo to po prostu sprawia, że widzowie zauważają, że ty skupiasz się tylko na serwerze, tworzysz treści tylko z serwera, a jakby przestajesz powoli produkować ten dobry content. Dlatego ja nie staram się jakoś tak mega, mega mocno wpychać wszędzie, wszędzie tej Sigmy. No nie wiem, na przykład mój najnowszy film to totalnie nie jest o tym serwerze. Dosłownie raz tylko wbiłem na ten serwer i to tak, wiecie, z takiego dosyć powodu jasnego, że potrzebuję po prostu potrenować z konkretnym itemem, tak? Żeby pokazać w filmie, jak tego itemu się używa. I wiecie, wydaje mi się, że taka promocja jest lepsza, gdzie po prostu pokazujesz serwer, jego zastosowanie i że warto na niego wbić, żeby zrobić konkretną rzecz, a nie po to, żeby powiedzmy robić cały, cały film z tego serwera, że wiecie, takie stricte promocyjne.